Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test praktyczny karty graficznej od Asusa. Jest to Radeon R9 390 serii Strix, czyli tej dedykowanej graczom z tą taką sową. Karta przede wszystkim jest konstrukcją chłodzoną półpasywnie. Co zaś dotyczy samej karty, moi drodzy, 390 jest kartą dosyć długą, słuchajcie, no ale nie super długą. Całkowita długość karty to niecałe 30 cm. O, proszę bardzo. I trzeba przyznać, że bardzo solidnie wykonana. Od razu widzicie już backplate. Backplate, który jest tylko w części wentylowany, w większości jest on jednak zamknięty. Mimo tego producent zastosował tutaj czarny, matowy laminat. Za układ chłodzenia odpowiada przede wszystkim aluminiowy radiator z 5 ciepłowodami, 3 8 mm i 2 6 mm. Tutaj widzicie te, no przepraszam, ten jest 8 mm, to jest jeden, 3 są dziesiątki i jeden 6 mm. I tutaj jest właśnie ten piąty, gdyby ktoś go szukał. Chłodzona jest również sekcja zasilania karty graficznej, natomiast zwróćcie uwagę, że chłodzone nie są pamięci. Dosyć dziwny zabieg. Chłodzona sekcja, niechłodzone pamięci. Myślę, że można to było rozwiązać lepiej. Co do długości samej karty graficznej, wracając jeszcze troszeczkę, ona mogłaby być krótsza, natomiast jest przedłużona kawałeczek o właśnie układ chłodzenia oraz ten backplate. Do prawidłowego działania karta potrzebuje podpięcia złącz 8 i 6-pinowego po jednej sztuce. Prawidłowe podpięcie sygnalizowane jest diodami, które są tutaj na laminacie. Nie ma mostka Crossfire, ponieważ karta komunikuje się z drugą przez slot PCI Express razy 1 i to jest jedyne złącze na samym laminacie. Co do wyposażenia w porty, jest dość standardowe, DVI, porty HDMI w ilości sztuk jednej oraz 3 DisplayPorty. Pozostała część śledzia jest zajęta przez takie otworki wentylacyjne, natomiast no, nie da się ukryć, że za dużo powietrza to ani się tutaj nie dostaje, ani nie ucieka przez tą kartę graficzną, bo układ chłodzenia jest dosyć ażurowy i tutaj większość jednak ciepła ląduje z powrotem w obudowie. Karta zajmuje standardowo dwa śledzie na naszej płycie głównej i z boku mamy dodatkowo jeszcze logo serii, które tutaj w domyślnych ustawieniach pulsuje, także jest podświetlane. Karta graficzna, moi drodzy, Asusa jest konstrukcją chłodzoną półpasywnie, więc tutaj przy zestawie nieobciążanym wentylatory po prostu się nie obracają. Co do poboru mocy, to tutaj minimalne wartości to tak jak widzicie w tym momencie około 47 W, natomiast one oczywiście rzecz jasna się wahają, jest to rzecz zupełnie normalna. Średnio to jest około 47,7 W. Zanim pokażę Wam wyniki temperaturowe dla takiego zestawu nieobciążanego, sprawdzimy sobie temperaturę obciążenia, temperaturę otoczenia, <laughs> obciążenia 23,5 stopnia Celsjusza. I w takich warunkach temperatura karty graficznej waha się tutaj w granicy 48-49 stopni Celsjusza.
No i czas na testy z gier. Na początek nowość, czyli WRC 5. Ustawienia bardzo wysokie, predefiniowane, oczywiście pełny ekran, VSync wyłączony. I tutaj jest jedna z tras w Polsce, szczegóły znajdziecie na portalu WavePC, wavepc.pl. Jak zresztą możecie zobaczyć, jeżeli chodzi o wymagania tej gry, to będą poświęcone temu osobne filmy, natomiast 390 od Asusa bez problemu daje sobie radę, średnio 98 klatek na sekundę, natomiast to są przede wszystkim ilości klatek generowane gdzieś poza terenami lesistymi, natomiast w lesie te FPS-y spadają do trochę ponad 70. Gra cały czas pozostaje płynna i w pełni komfortowa. Druga gra, doskonale Wam znane Dying Light Full HD, pełny ekran, wyłączony VSync, ustawienia wysokie, natomiast dodatkowe Nvidia feature'y wyłączone. Kontynuujemy sobie misję, standardowa misja pomiarowa i tutaj bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ Radeon 390 jest w stanie wygenerować, moi drodzy, średnio nawet 110 FPS-ów, natomiast ilość minimalna nie spada poniżej 86, co zresztą sami możecie zobaczyć w tej chwili na ekranie. Gra oczywiście w pełni komfortowa i w pełni płynna przy wysokiej szczegółowości detali. Kolejna gra najbardziej wymagająca w stawce, czyli Metro Last Light. Tutaj ustawienia predefiniowane podobnie jak we wcześniejszych testach i ilość generowanych klatek na sekundę. Gra okazała się szybko najbardziej wymagająca w stawce, średnio 35 klatek na sekundę, natomiast były momenty spadków do nawet 27 FPS-ów. Gra natomiast pozostaje, no powiedzmy sobie, w miarę płynna, nie licząc tych momentów, kiedy ta ilość klatek potrafi troszeczkę spaść. I Wiedźmin 3 Dziki Gon, ustawienia graficzne podobnie jak w przypadku poprzednich testów, czyli postprocesy predefiniowane na wysokie, natomiast szczegółowość grafiki ustawiona na Uber, z tym, że włosy NVIDII wyłączone.
Grając w Wiedźmina 3 Dziki Gon możemy cieszyć się płynniejszą grą nawet niż w przypadku Metro Last Light, ponieważ tutaj ilość generowanych klatek na sekundę to od 42, taki był wynik minimalny, do średnio 49. Również oczywiście w terenie tymi powiedzmy niemiejskimi, czyli lasy, łąki, gra jest jak najbardziej w pełni płynna. Oczywiście zmniejszając szczegółowość detali uzyskacie jeszcze lepsze wyniki. GTA 5. Tutaj dwie lokacje testowe. Na początek miasto, kiedy duże znaczenie ma połączenie procesora z kartą graficzną. Ustawienia widzicie na ekranie, to są ustawienia praktycznie najwyższe dostępne w mieście. Można powiedzieć, że gra jest całkowicie płynna, bo jeżeli chodzi o średnią ilość FPS-ów, to ta przekracza 40-44 klatki, a spada minimalnie do 32. Gra jest na tyle dobrze zoptymalizowana, że jest to jak najbardziej wynik bardzo dobry. Niestety gorzej sytuacja wygląda w przypadku wzgórz. Jeżeli większe znaczenie ma udział samej karty graficznej, to niestety, ale zdarzają się spadki i to do poniżej 30 FPS-ów. Ostatnia gra w stawce, czyli Far Cry 4, Full HD, VSync wyłączony, predefiniowane ustawienia na ultra. I tutaj można powiedzieć, że mam do czynienia z mało wymagającą rozgrywką, bo R9 390 bez problemu jest w stanie zapewnić nam pełny komfort powyżej 68 klatek, to jest wartość minimalna, średnio 88 FPS-ów. Zaraz zresztą zobaczycie sami, że można tutaj powiedzieć, że no gra jest naprawdę w pełni komfortowa i w pełni płynna. Informacje szczegółowe o platformie testowej znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Komputer jest od dłuższego czasu obciążany, tutaj widzicie realnie grom, dokładnie Wiedźmin 3 Dziki Gon. I no oczywiście karta graficzna pracuje już na pełni swoich możliwości. Zaraz sprawdzimy sobie kulturę pracy, ale najpierw rzut okiem przede wszystkim na pobór mocy. W tej chwili to jest około 340 W, natomiast zobaczmy na pobór maksymalny 391,4 W. Ja już tutaj właśnie grę wyłączam i przede wszystkim zobaczmy sobie na temperatury teraz, moi drodzy. 81 stopni Celsjusza. Jak to zamkniemy, to zobaczymy też temperaturę maksymalną 83 stopnie Celsjusza. I tutaj tak widzicie, ona sobie gdzieś tam, o tak będzie lepiej widać, 83 stopnie temperatura maksymalna i ona gdzieś tutaj sobie tak lawiruje, 81, 82, o gdzieś tam te 83 było. Tachometr wentylatora rozkręcił się, moi drodzy, na 41%, co odpowiada prędkości około maksymalnie 1600 obrotów na minutę. I teraz tak, teraz ręcznie sobie taką wartość ustawiamy, to jest 41%.
Ok, wentylatory się już będą z taką prędkością kręciły i teraz dokonam sobie pomiaru głośności. Sonometr jest umieszczony w odległości 30 cm od karty graficznej. Głośność tła to 34,1 dB. Ja się wyciszam. Jak widzieliście, 38,6, 38,7 to są wartości minimalne dla karty graficznej Asusa. No i moi drodzy, czas na kilka słów podsumowania testowanej dzisiaj karty od Asusa Radeon R9 390 z chłodzeniem Direct CU serii Strix, czyli tej serii dedykowanej graczom. Zacznę od tych kwestii, które omawiałem na początku, czyli wykonanie tej karty. Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z konstrukcją, gdzie jest to duży plus. Mamy solidny metalowy backplate, mimo tego producent zadbał tutaj o kwestie estetyczne, jest czarny laminat matowy, mamy całkiem nieźle wyglądający, choć wykonaną z tworzywa obudowę karty graficznej. Mamy niklowane ciepłowody. Asus tutaj absolutnie nie potraktował tej karty po macoszemu i biorąc ją do ręki widać, że jest to produkt absolutnie z najwyższej półki. Jest to karta, która jest podkręcona względem konstrukcji referencyjnej. Niedużo, bo raptem jeżeli chodzi o taktowanie rdzenia, to jest 50 MHz więcej, ale jak najbardziej jest to karta po fabrycznym OC. I teraz co do wydajności. Pozwólcie, że ja posłużę się tutaj ściągą. To słuchajcie, wersja tekstowa recenzji tej karty graficznej z portalu WavePC. Link do portalu, do tej recenzji mojego autorstwa macie w opisie tego filmu. Tam znajdziecie te wszystkie wykresy w pełnej rozdzielczości. Na początek syntetyki. Tutaj syntetyki były dwa, których testów nie widzieliście, to jest tylko na portalu. Z uwagi na to, że no bardziej interesujące są jednak te wyniki w grach, ale takie testy jak 3D Mark czy Heaven Wall, przepraszam, Engine Heaven test mają jednak, dają pewne pojęcie o ogólnej wydajności karty. I tutaj jest to konstrukcja, która jest następcą Radeona 290 i mamy do czynienia z kartą o wiele wydajniejszą, słuchajcie. Natomiast do lidera, gdzie w tej chwili to jest 980 Ti, no brakuje sporo nawet w tych testach syntetycznych. Niestety zabrakło mi tutaj, słuchajcie moi drodzy, bezpośrednio odniesienia do GTX 970, czyli konkurenta cenowego dzisiaj testowanego Radeona. Na dzień dzisiejszy, na dzień testów obydwie te karty kosztują około 1500, przy czym 970 to jest nieco ponad 1500 zł, a 390 to jest niecałe 1500 zł. Tam różnice nie są duże, bo to jest kilkanaście do kilkudziesięciu złotych, czyli jak najbardziej to są rywale cenowi.
Ja zrobiłem więc coś bardzo niedobrego i porównałem wyniki tylko syntetyków, tu od razu uprzedzam, i tylko z 3D Mark, i tylko te punkty graficzne, tak, czyli GPU score z wcześniej testowanymi kartami. Słuchajcie, i pod tym względem, moi drodzy, karta Asusa wypada, nie chcę Was skłamać, ale niecałe chyba 1000 punktów lepiej. No, w każdym razie od 970. Według testów syntetycznych jest to karta nieco, moi drodzy, wydajniejsza. Niewiele, ale jednak. Jak to wygląda w grach, no to mam nadzieję, że przekonam się w każdym razie w praktyce już niebawem, kiedy będę miał okazję porównać po prostu wyniki testów 970 właśnie z 390. Dlatego odnosił tutaj się będę przede wszystkim do tych kart, które mam obecnie przetestowane, czyli 290 i 980 Ti. Zacznę od gry, gdzie no, w tej chwili jeszcze 390 jest osamotniona. Nowa gra, słuchajcie, czyli WRC 5. No i tutaj ta ilość generowanych klatek wahała się od najniższej 73 zarejestrowane, a średnio 98. Gra jest jak najbardziej w pełni płynna i komfortowa. Tak więc jeżeli chodzi o WRC, na tych bardzo wysokich detalach predefiniowanych, jak najbardziej sobie pogracie z tą kartą i to tutaj w pełnej płynności. Kolejna gra, czyli Dying Light. Gra, przypomnę, optymalizowana pod karty Nvidia. Tutaj tym bardziej to starcie z 970 wyglądałoby ciekawie. Niemniej karta dzisiaj testowana Radeona Asusa uzyskuje bardzo dobre wyniki, bo jeżeli chodzi o minimalny FPS, to jest 86, to jest 1 FPS mniej niż dla 290 wartość średnia, natomiast wartość średnia to jest ponad 100 FPS-ów, dokładnie 110 FPS-ów. No oczywiście 107 FPS-ów to są wartości minimalne dla 980 Ti, a średnie 143, także to jest przepaść między tymi kartami wydajnościowa, ale również cenowa. No jestem ciekawy, jak wypadłaby 970. Podejrzewam, że mogłoby tutaj jakichś wielkich, spektakularnych różnic jednak nie być. Na korzyść właśnie 970. Far Cry 4, tutaj nadal mamy bardzo płynną rozgrywkę przy detalach ustawionych, predefiniowanych na ultra. Minimalny FPS nie spada poniżej 60, to jest dokładnie 68 i to jest ważne. Natomiast średni to jest 88 klatek na sekundę, czyli no, gra w pełni komfortowa, w pełni grywalna na maksymalnej szczegółowości grafiki. I jeszcze tylko przypomnę odnośnie rozdzielczości, to jest zawsze Full HD. Metro Last Light, gra bardzo wymagająca i tutaj widać to ewidentnie również po wykresach, bo średnia ilość generowanych klatek to 35 i spadki do 27. Nie ma dużej różnicy, natomiast mamy poniżej tych 30 FPS-ów, gdzie są to jednak spadki odczuwalne przy, ja przypomnę, bardzo wysokich ustawieniach szczegółowości detali i tych filtrowaniach praktycznie na maksa ustawionych. No oczywiście gra może być jak najbardziej płynniejsza, wystarczy troszeczkę tutaj zejść z tych szczegółów detali. Wiedźmin 3 Dziki Gon, słuchajcie, bez tego dodatku. No i tutaj okazuje się, że jest lepiej niż na przykład w Metro, bo minimalna ilość FPS-ów to 42, średnia 49, czyli Ponownie, gra bardzo stabilna, nie ma dużych spadków FPS i co najważniejsze, w tych predefiniowanych na Uber ustawieniach grafiki całkowicie płynna. Predefiniowane z tym, że te włosy Nvidia wyłączone. Tutaj taka moja mała ingerencja. I zostaje jeszcze GTA 5. Słuchajcie, GTA 5 tradycyjnie w dwóch lokacjach, czyli procesorowej w mieście, gdzie tutaj dużo do gadania ma właśnie wydajność procesora, oraz tej lokacji pozamiejskiej, gdzieś tam na wzgórzach. Właśnie po to, żeby sprawdzić typowo wydajność karty graficznej. I jeżeli chodzi o te lokacje miejskie, gdzie tutaj bardzo duże znaczenie ma duet, ma połączenie procesora z kartą graficzną, możemy liczyć na średnio 44 klatki na sekundę ze spadkami do 32. Gra jest na tyle dobrze zoptymalizowana, że tutaj jak najbardziej można powiedzieć, że to jest gra grywalna. Nie jest to stuprocentowy komfort, ale bez problemu sobie pograć idzie. Natomiast już na wzgórzach, kiedy przede wszystkim wydajność właśnie karty graficznej ma znaczenie, te FPS-y spadają do 23, a średnio wynoszą zaledwie 30. I tutaj trudno mówić nawet w dosyć dobrze zoptymalizowanej grze, jaką jest właśnie GTA 5, o komforcie rozgrywki. Jeżeli chodzi teraz o kolejne trzy testy, temperatura, kultura pracy oraz pobór mocy. No tutaj niestety, ale moim zdaniem Asus poległ. Nie jest to oczywiście wina, podejrzewam, że nie jest to tylko i wyłącznie wina samej konstrukcji karty Asusa i chłodzenia, ponieważ 390, ja przypomnę, testowałem. Możecie sobie zobaczyć wcześniejsze wyniki, natomiast to są wyniki jeszcze na platformie AMD. No i tutaj nie można ich bezpośrednio odnosić, także o tym pamiętajcie. Ale jeżeli chodzi na przykład o kulturę pracy, moi drodzy, podczas obciążenia to jest karta chłodzona półpasywnie. Wentylatory nie obracają więc się wcale, karta jest niesłyszalna. No i to jest jasne. Ale podczas obciążenia to jest aż 38,6 dB. Co prawda 40 dB przekroczone nie jest, ale karta już jest wyraźnie słyszalna nawet w zamkniętej obudowie. Testy są wykonywane przy obudowie otwartej, to tylko przypomnę. Temperatury ponad 40 stopni Celsjusza, jeżeli chodzi o spoczynek, czyli wtedy, kiedy te wentylatory dodatkowo się nie obracają, no to nie jest chłodzenie przystosowane do całkowicie pasywnej pracy, więc nie ma co się tym temperaturom dziwić. Ok, ale za to z kolei temperatury podczas obciążenia, kiedy już wentylatory pracują, też są wysokie, moi drodzy, 81 stopni Celsjusza. No i ewidentnie można śmiało powiedzieć, że ciepło od tej karty bije, tak więc kultura pracy i temperatury są wysokie. Najczęściej jest tak, że jeżeli karta jest cicha, to jest cieplejsza i jestem w stanie się z tym pogodzić, tak samo w drugą stronę. Jeżeli karta jest chłodna, to również biorę pod uwagę, że najczęściej ona może być dosyć z kolei głośna, a tutaj mamy i kartę głośną, i kartę ciepłą. Niestety nie wygląda to lepiej również jeżeli chodzi o pobór mocy, bo słuchajcie, o ile jest to karta zdecydowanie mniej wydajna od 980 Ti, to jest oczywiście logiczne, no zobaczcie na ceny 980, a zobaczcie na ceny 390, o ile jest to konkurent, moi drodzy, 970, tak pod względem poboru mocy przez całą platformę, przypomnę, z podkręconym procesorem Intela i5 4690K na 4,5 GHz, pobór jest nawet minimalnie wyższy, ten maksymalny, od właśnie 980 Ti. O ile 980 Ti przy podkręconym procesorze pobierała maksymalnie 391 W z małym kawałkiem, tak tutaj 390, przepraszam, najmocniej 391,4 W. Oczywiście to są różnice na granicy błędu pomiarowego, dlatego nie można tego stwierdzić, że to jest karta bardziej energochłonna niż właśnie 980, ale te wartości są bardzo, niestety bardzo porównywalne. No i karta ewidentnie swoje z gniazdka ciągnie. Jeżeli chodzi o pobór mocy w spoczynku, to on jest stosunkowo niski w zasadzie przy wszystkich kartach, bo praktycznie w połączeniu z procesorem Intela to są wartości poniżej 50 W, więc tutaj nawet nie ma czym się przejmować. Reasumując, słuchajcie, kartę Asusa oceniam przyzwoicie, ale nie rewelacyjnie. W skali powiedzmy pięciostopniowej to jest 3,5 punkta. Dlaczego? Ponieważ jest to konstrukcja troszeczkę tańsza od 970, jest to jej rywal wydajnościowy, przynajmniej na podstawie wyników testów syntetyku właśnie z 3D Marka. Jeżeli chodzi o gry, to ta karta zapewnia nam praktycznie zadowalającą płynność w każdej nowej grze. A przy rezygnacji z niektórych detali mamy całkowity komfort. W niektórych grach, niekoniecznie nawet starszych, bo zobaczcie na przykład Wiedźmina, pogracie sobie również na maksymalnej szczegółowości detali w rozdzielczości Full HD, bez schodzenia tutaj ze szczegółów na tej karcie. Natomiast jest to karta, która jest dosyć głośna, mówię tu oczywiście o obciążeniu, jest niestety energochłonna, mówię oczywiście cały czas o obciążeniu i niestety jest to również karta ciepła. Pod względem wydajności i ceny tego stosunku jak najbardziej ok, no ale niestety mamy tutaj konstrukcję, która wypada gorzej, zdecydowanie gorzej właśnie pod względem kultury pracy, temperatury i poboru mocy. Moi drodzy, ja zachęcam Was do spoglądania również do wersji tekstowej na portalu WavePC, link będzie w opisie. Również w opisie sprawdzicie sobie najniższe i przede wszystkim aktualne ceny tego akceleratora, bo pamiętajcie, że one się oczywiście zmieniają, także link będzie do porównywarki cen. Przy okazji będziecie widzieli również, jak wygląda dostępność tej karty. Ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia w następnych filmach.